Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem MaroCobraG, a to jest kolejny materiał z gry Dark Souls dwa wyzwanie w Przymierzu Czempionów, bez zbroi, bez pierścieni, e, na N G plus z osłabionymi statystykami postaci. Kurwa! Hitboxy jebane. No nie. Źle, zły moment na leczenie. Dobra, a może i dobry. Teraz to ona zaczyna nie trafiać. Ale to ja to... No dobra, nawzajem. Ja! Nie! Uuu! Dobra, fuksło mi się. Nie zawsze tak będzie. Ja, jeszcze on mi pociągnął z ognia. O! Tutaj za bardzo, żem... E, no za bardzo, żem przycwaniaczył. Widzieliście. Już za, za bardzo się czułem pewnie. Jeden atak dwa razy. Raz, dwa. Zazwyczaj gra, atakowałem po dwa razy. No po, po raz. Teraz jeden, drugi, trzeci. Na dwa razy. Już się czułem pewnie. Przyszedł kurwa piromanta i mnie zmiótł razem z... Razem z tą grzesznicą w parze. Namierz ją.
Ja! Widzieliście to? Czy wy to kurwa widzieliście? Ja! Jednak oni strasznie rozpraszają, kurwa, strasznie. Eee. Cześć. Nie trafiłaś, Dziro. A co to się stało? A, znowu nie trafiłaś. A ja cię trafiłem. Znowu nie trafiłaś? Co to się dzieje z tobą? Dobra. Lecz się. Dawaj, jednego ma z głowy. Lecz się. Ja! Po prostu nie wierzę, nie widziałem, kiedy mi wbiła. Ale już tego jednego mam gnoja ee, na widelcu. Ach. Kurde, najlepiej czekać, jak oni się pojawią bez namierzenia. Cały czas ją obserwować, ale jak już się, będę się blisko jakiegoś gnojka, to zadać mu szybki cios. Na samym początku live'a myślałem, że jednak nie ma, nie ma żadnego progresu tutaj. Ale teraz definitywnie widzę, że jest, bo ani razu żaden nie zginął praktycznie przy, przy, od samego początku walki z tą zdzirą. Ojeju. A tak to w końcu chociaż jeden zginął. Dobra, i bez namierzenia spróbujemy. Ja pierdzielę! Nie wierzę. Dobra.
Lecz się. Ja pizgła mnie. O. Ciężko jednak jest, strasznie jest ciężko, kurczę. Hmm. Strasznie ciężko, kurwa. Dobra, nie mam staminy. Ja złe. Ja pierdolę, oni się już pojawiają i już tak lamie, że po prostu szkoda gadać, nie? Oj, kurwa mać. Po prostu szkoda słów. Pierwszym atakiem, tylko się pojawią te gnojki ogniste, to tylko pierwsze ataki i nieudane, nie? Wyłączam wtedy target, bo na niej, bo chciałbym się skupić na nich. Bo wiadomo, że już kurczę próbowaliśmy na niej się skupić, kiedy oni są i tak gówno to dawało, ale widzę, że no, w drugą stronę też nie jest lepiej. Ja! Nie zdążyłem, nie miałem staminy. Nie miałem jebanej staminy, żeby teraz ogarnąć unik. Teraz to patrzę na poglądzie. Nie było szans tego uniknąć. Po prostu. sto procent brakło staminy, nie? Mhm, nie mam staminy, czekam. Czekam, aż mi się zregeneruje. Szlak! Perfidnie. Nie zdążyłem uniknąć nawet. Wow, to ten kombo, z którym mnie załatwił ostatnio. Kurczę, cały czas będzie sadzić tym gównem. Spokojnie. Nie wiem, co się dzieje w pewnym momencie, kurwa.
Lecie. Ja pierdzielę! Ta sama sytuacja, no ta sama! Burdel się robi strasznie, nie wiadomo co zrobić. Zatracam się w tych unikach, bo próbuję cokolwiek, żeby zaatakować. Aj, chuja z tego wychodzi. Dobra, ostatnie podejście, bo tu już jest szczyt i tak już jest dwudziesta druga. Ja pierdolę, no. Już te uniki idą dobrze już i wi- widzę, że już wypracowaliśmy ten styl unikania. Ale jak oni podchodzą, to już jest dramat. Dobra. Ja. Lecz się. Nie, zły moment. Uuu! Jakim cudem? Ach. Wiesz co, spróbujmy może jeszcze raz. Ostatni raz. Ale tak ostatni, ostatni. Bo teraz chyba było najlepsze podejście. <laughs> Jak zawsze, nie? Zawsze mówię, że ostatni raz i, i zawsze. I teraz było najlepsze podejście, bo w końcu udało się dobić ją do, e, do połowy paska. I tym samym po, na tym podejściu udowodniłem tak naprawdę, że najlepsza strategia. Cały czas ją mamy na targecie i tylko unikamy jej ciosów i, i, i tych piromantów. Jak się zdarza do, dobra kwestia na atak, to po prostu atakujemy, nie? Ale już jest, no jest zdecydowanie lepiej, no zdecydowanie lepiej przynajmniej z tymi unikami, nie? Ładnie, ale nie miałem, nie miałem tego. Nie miałem staminy. Lecz się. Dobra. A i tak dostała. Dobra. Nie mam staminy.
Lecie. Nie! Dobra, wyjątkowo nie straciłem dużo życia. Ale ładny hedge. Bity. Nie! Ale się dałem. Lecie. Ja! Ale pięknie szło! Jest to coś niesamowitego. O, jest do ogarnięcia. Ono jest do ogarnięcia zdecydowanie. Zdecydowanie jest do ogarnięcia, ale po prostu trzeba... No jednak... Jednak, słuchajcie, trzeba ją mie- mieć cały czas na oku, a ich po prostu unikać i tyle. Tej, kwest- tej kwestii.
Two hundred ninety-eight frozen patties later.
Łoty! Nie miałem targetu! Dobra. <gasps> Co ona robi? Dobra. Pięknie. O nie! Nie mam staminy! Dobra. A Jezus! Nie trafiłem. Okej. Jakim cudem on nie trafił? Ja! Ale mało co mi życia zabrało na szczęście. Dobra. No teraz dostałem. Ja! Ta jedna kula. Co nie wiedziałem, co się dzieje, nie? Jed- uniknąłem tej kuli. E, uniknąłem tej kuli i później ona zaatakowała, nie? Tak nawet widzę na podglądzie. Ach, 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 jach, jach, ach. O i, trac- i tracę ten target. I to jest takie słabe.
Dobra. Dobra. Nie mam staminy. Ała! Dobra, lecz się. Ja, jakim cudem on nie trafił? Ja! To było chamstwo. Nie! Lecz się. Dobra. Jaki kurwa żal. Dobra. Lecz się. No nie! Gdzie ona jest? Nie! Mogłem go kurwa wykończyć. Jednego kurwa mniej? Nie. Nie dam rady. No kurwa! Kamera! Nie! Ja pierdolę! Lecz się. Kurwa mać. Dobra. Ja! Dobra, lecz się. Ładnie. Tamtego załatw. Ja! Lecz się, lecz. Dobra. Nie wyleczyłem się. Nie mam s-, nie mam estusów! Ja pierdolę! Tak dobrze szło, to pierdolonych estusów nie miałem. Kurwa, ja mówię, co się kurwa dzieje, że nie mogę kurwa się leczyć, nie? Ja pier... O! Jakie to było dobre. Kurczę, najlepsza walka teraz ever. Ja pierdzielę. Co-, coś... Ach. Szkoda, no teraz mi słowo odjęło. No tak dobrze szło. Ach. Masakra.
O, już. Już się zaczyna. Już się zaczyna. Ja! No! <laughs> No nie no! Ja pierdyka, może już zaczynam się, już zaczynam tak lamić, bo już zaczynam się chyba skupiać na tym. Na, na tej kurwa, na tych piromantach zasranych. No i teraz po, patrzę na podgląd i cyk, kurwa, i ona mi... Aj, nawet nie miałem staminy. Nawet jebanej staminy nie miałem, żeby zrobić atak, zrobić, zrobić unik. O. Lecz się. Dobra. Wypadają już te mędy. Dobra. Nie! No, super atak. No nie, nie wierzę. Nie! Och. Zły moment leczenia. Jezus. Błędy jak dziecko, po prostu jak dziecko. Ja pierdolę, jakie to są dziwki. No nie, no zgadali się, na złość zrobili. Jeden z drugim, kurwa. A jebnij mu, jed jeden drugiemu jebnij, kurwa, żeby zdech. Och. Was... Aj, to było, to takie chamskie było. Tak mnie odbijali mnie, mną jak piłeczką ping-pongową, nie? Dobra, chodź tu, Mośku. Dobra, koniec. Nie, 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 nie chce mi się już. Nie chce mi się, słuchajcie. Nie ma sensu. Także dobra, no to na tą porę będzie wszystko. Słuchajcie. E, <laughs> Tibor, dawaj, dawaj. Ja już nie mam kuk człowieka, to już nie ma sensu. Im mniejsze życie, słuchaj, tym ja już w ogóle nie mam szans z tym bossem. Teraz to już... Ona już teraz jestem w stanie, teraz jest w stanie mnie zabić dosłownie na jeden, na jedno pchnięcie. Także to ja już podziękuję. Muszę przyfarmić ten kukły człowieka, także to już nie ma sensu. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że byliście, zwłaszcza mojej ukochanej diablicy, ale także Grzechowi, Rafikowi, naszemu nowemu koledze, czyli Tiborowi. No i co? No i zapraszam do kolejnych materiałów z tej serii, jakże innych serii na moim kanale. Dziękuję wszystkim tym, którzy obejrzą dany materiał na YouTubie. Trzymajcie się, dzięki. I do następnego. Na razie. Cześć. Dobranoc wszystkim. Trzymajcie się.
Na grzesznicy jedno pchnięcie nie przejdzie. Nie przejdzie, oj nie przejdzie. Dobra, trzymajcie się. Do następnego. Dobranoc wszystkim. Na razie.